Witajcie moi drodzy, dzisiaj wtorek, mam nadzieję, że wczorajszy dzień był dla Was ciekawy, atrakcyjny, dał wiele wiedzy, wiele ciekawych informacji. Mam dzisiaj tutaj parę słów dla Was na ten nasz wtorek, żebyśmy już też wiedzieli, co nas tutaj będzie czekało. Przede wszystkim dzisiaj przed nami dwie prelekcje. O 10:00 Karolina Sieńkowska i o tym, jak działa mózg podczas kryzysu. Karolina jest takim konsultantem kryzysowym, specjalistą od trudnych sytuacji, więc zachęcam Was, żeby ten materiał sobie dokładnie przejrzeć. Potem wieczorem będzie Ewa Janiszewska z tematem związanym z informatycznym tsunami, czyli jak wylogować swój mózg i jak zadbać po prostu o to wszystko, co wokół nas, o te wszystkie informatyczne rzeczy, które się tutaj dzieją. Moi drodzy, też taka ważna informacja, że te wszystkie materiały, które tutaj dla Was przygotowaliśmy, one tworzą pewnego rodzaju całość, czyli są pewnego rodzaju systemem, krok po kroku, więc jeżeli nie oglądaliście materiału z dnia poprzedniego, czyli z wczoraj, to zachęcam Was, żeby te materiały sobie obejrzeć. Nie ma żadnego problemu, możecie je sobie oglądnąć, zasubskrybujcie nasz kanał DNA w biznesie, tam te materiały można w jednym miejscu, one będą umiejscowione, będziecie mogli sobie je oglądać tyle razy, ile chcecie. I ja Was bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby też dzielić się ze światem tym naszym bezpłatnym eventem. Wszystkie linki do nagrań oczywiście otrzymacie później w mailu podsumowującym, więc jeżeli się nie zapisaliście, jesteście tutaj przypadkiem, to zapiszcie się na tydzieńmozgu.online, żebyście potem mogli tego maila z tymi linkami dostać. Tam też jest agenda na wszystkie kolejne dni. No i mam tutaj taką informację, że z okazji Tygodnia Mózgu mamy dla Was strefę niskich cen, gdzie możecie zdobyć wybrane kursy nawet z 50% rabatem. Ta strefa niskich cen jest przez cały ten nasz czas trwania Światowego Tygodnia Mózgu otwarta dla Was. Rabat 50% jest tylko dla uczestników Tygodnia Mózgu, więc to jest też mega ważne. No i co? I dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, że z wczorajszego dnia mam dostęp do kursu o asertywności za 50%, a po dzisiejszym naszym drugim dniu macie materiał, który przygotowałam, który nagrałam, jak radzić sobie z konfliktem w pracy i w domu, również za 50%. Także zapraszam Was na prelekcję Karoliny, a po południu spotkamy się z Ewą Janiszewską. Trzymajcie się, miłego oglądania i świetnych wrażeń. Do zobaczenia.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie. Mam nadzieję, że dobrze mi widać i słychać i bardzo się cieszę, że jesteś dzisiaj tutaj ze mną, inwestujesz swój czas, najcenniejszy zasobów, aby dowiedzieć się, jak działa mózg w czasie kryzysu. Każdy człowiek w swoim życiu przechodzi kryzys niejednokrotnie. Ta wiedza pomoże Ci, gdy pojawi się kolejny raz. Będziesz wtedy przygotowany. Zapraszam serdecznie. Ja nazywam się Karolina Sieńkowska. Jestem trenerem mentalnym, konsultantem kryzysowym, trenerem badania odporności psychicznej MTQ, praktykiem pozytywnej odporności psychicznej i mentorem finansowym. Swoją wiedzę opieram na licznych szkoleniach, konferencjach i kursach oraz doświadczeniu osobistym i praktyce zawodowej. Regularnie podnoszę kwalifikacje, aby jak najlepiej pomóc osobom, które się do mnie zgłaszają. Moją misją jest wspieranie ludzi w odnajdywaniu wewnętrznej siły i przekształcaniu wyzwań w okazję do rozwoju. Pomagam w zmianie postrzegania różnych aspektów życia z negatywnego na pozytywne i zauważam sukcesy tam, gdzie widzimy tylko rutynę oraz okazję tam, gdzie boimy się wkroczyć. Pokazuję, jak prawidłowo wyznaczać cele i związane z nimi działania. Wraz z instytucjami takimi jak Miejski Dom Kultury, biblioteki publiczne czy szkoły regularnie organizuję prelekcje na temat nastoletniej depresji. W życiu osobistym kieruję się zasadą udoskonalanie samego siebie to najlepsza droga do ulepszania świata. Przejdźmy zatem do sedna. Zacznijmy od tego, czym w ogóle jest kryzys. Kryzys jest to normalna reakcja zdrowego człowieka na sytuację subiektywnie trudną, która spotkała go w życiu. Subiektywnie dlatego, że dla jednej osoby ta sama sytuacja będzie bardzo trudna i będzie podnosił się z niej kilka dni lub tygodni, a inna osoba po kilku godzinach otrzepie się i zapyta: ok, co w tej sytuacji mogę zrobić dalej? Od czego to zależy? Zależy to od wielu czynników. Na przykład, jak nauczyłeś się radzić sobie z niepowodzeniami? W jakim obecnie jesteś stanie psychofizycznym? Ile wyzwań się nałożyło w jednym czasie? Jaką masz odporność psychiczną, jaki charakter, jaką osobowość i jakie masz wsparcie wokół siebie albo jego brak.
Kryzys związany jest z doświadczeniem wydarzenia krytycznego i jest to reakcja na takie wydarzenie, które z subiektywnego punktu widzenia przerasta możliwości poradzenia sobie z tą sytuacją. Na dany moment osoba w kryzysie nie posiada narzędzi, nie zna metod lub ich nie widzi, aby rozwiązać daną sytuację. Związane jest to m.in. z tak zwanym myśleniem tunelowym. Nasze myśli są jak w tunelu, ukierunkowane głównie na nasz tak zwany, nazwijmy to problem, i nie widzimy ani sytuacji pozytywnych, które się wydarzają, ani rozwiązań, które możemy zastosować, ani też możliwości, które można byłoby wykorzystać. Dlatego tak ważna jest uważność na drugiego człowieka i wsparcie naturalne, tak nazywa się wsparcie naszych bliskich, jest jedną z form pomocy, które warto zauważyć, ale o tym będę mówiła jeszcze później. Kryzysy mogą być różne. Może być kryzys ostry, który spowodowany jest jednym nagłym, zaskakującym wydarzeniem, lub kryzys przewlekły, gdy jesteś narażony na ciągłe działanie jakiegoś stresora, może narastać stopniowo, ale nie musi, i w pewnym momencie przechyla się szala goryczy. Kryzysy też mogą się mieć różne podłoże. Mogą być kryzysy sytuacyjne, czyli związane z jedną konkretną sytuacją z zewnątrz. Mogą to być kryzysy środowiskowe, gdy dotyka pewnej grupy osób, na przykład wypadek autobusu albo powódź. Mogą być kryzysy rozwojowe, które dotyczą konkretnego etapu życia, na przykład końca szkoły, macierzyństwa, wieku średniego lub przejścia na emeryturę. Mogą też być kryzysy egzystencjalne, które są zazwyczaj najtrudniejszymi kryzysami. Mają charakter wewnętrzny i mogą dotyczyć sensu życia, śmierci, samotności czy wolności. Wiemy już, czym kryzys jest. A w związku z tym, że są dni mózgu, a tematem tego spotkania jest działanie mózgu w sytuacjach kryzysowych, spróbuję teraz w bardzo uproszczony sposób pokazać, jak jest zbudowany mózg i jak działa, zwłaszcza właśnie w takich sytuacjach kryzysowych. Na początek podzielę się z Wami, z Tobą kilkoma ciekawostkami. Mózg to organ składający się z około 1 miliarda komórek, z których każda może wytworzyć około 20 tysięcy połączeń. Mózg waży około 1,5 kg, więc stosunkowo niewiele w stosunku do reszty ciała.
Składa się w 80% z wody, dlatego jeśli jesteśmy odwodnieni, wpływa to na naszą pamięć i koncentrację. Dziennie mamy około od 70 do 85 tysięcy myśli, a informacje w mózgu przemieszczają się z prędkością 430 km na godzinę. Dopiero około 25 roku życia mózg osiąga pełną dojrzałość. Taką cechą charakterystyczną jest to, że mózg posiada cechę neuroplastyczności. To znaczy, że może uczyć się nowych rzeczy i adaptować do nowych doświadczeń przez całe życie dzięki nowym połączeniom neuronalnym. Dla celów tego webinaru wyodrębnię trzy główne elementy mózgowia: mózg właściwy, móżdżek i pień mózgu, inaczej mózg gadzi. Mózg właściwy to najbardziej zaawansowana część mózgowia, najmłodsza, która ma wyspecjalizowane płaty, np. płat czołowy, skroniowy, ciemieniowy czy potyliczny. Nas najbardziej zainteresuje właśnie płat czołowy, ponieważ jest on takim centrum zarządzania. Odpowiada on za planowanie, podejmowanie decyzji, przewidywanie konsekwencji naszych działań, analizowanie. I to właśnie on najdłużej rozwija się ze wszystkich części mózgu. Móżdżek z kolei pełni kluczową rolę w kontroli motoryki ciała, czyli zachowania równowagi czy koordynacji ruchowej, napięcia mięśniowego. A pień mózgu, inaczej mózg gadzi, to najbardziej pierwotna część mózgowia, która odpowiada za nasze przetrwanie, czyli funkcje życiowe, podstawowe odruchy, oddychania, połykania, rytmu serca czy kontroli ciśnienia. Za reakcję na kryzys odpowiedzialne w naszym mózgu są m.in. takie części jak ciało migdałowate, podwzgórze i kora przedczołowa. Ciało migdałowate wchodzi w skład układu limbicznego, czyli tak zwanego mózgu ssaczego, i odpowiada za nasze emocje. Podwzgórze uruchamia reakcję walki, ucieczki i zamrożenia, czyli naszych instynktów przetrwania. Odpowiada również za kontrolę czynności gruczołów oraz reguluje homeostazę wewnątrzustrojową, czyli równowagę, między innymi proces termoregulacji, gospodarki wodnej, pragnienia, apetytu czy wydzielania hormonów. Kora przedczołowa natomiast odpowiedzialna jest za podejmowanie decyzji i kontrolę impulsów. To właśnie ona najbardziej osłabiona jest w trakcie kryzysu. Mamy mniejszą zdolność do przewidywania konsekwencji swoich decyzji, nie widzimy rozwiązań, a nasze reakcje bywają bardziej impulsywne. Podczas kryzysu ciało migdałowate przejmuje kontrolę nad naszymi reakcjami.
Viktor Frankl powiedział kiedyś, a właściwie chyba napisał w swojej książce, że między bodźcem a reakcją istnieje przestrzeń. W tej przestrzeni mamy możliwość wyboru własnej reakcji. Natomiast podczas kryzysu ta przestrzeń znacznie, znacznie się zmniejsza. Jakie możemy zauważyć reakcje naszego organizmu na kryzys? Mogą to być reakcje fizjologiczne, emocjonalne, poznawcze i behawioralne. Nie wszystkie muszą występować. Pokrótce omówię każdą z nich. Reakcje fizjologiczne to m.in. zaburzenia snu zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, czyli brak snu, pobudzenie się w nocy lub przeciwnie, nadmierna potrzeba snu. Zaburzenie wydzielania hormonów, czyli za dużo lub za mało, na przykład zbyt dużo kortyzolu, zbyt mało serotoniny, napięcie mięśniowe, obniżone libido, które również jest związane z wydzielaniem hormonów, zmęczenie nieadekwatne do dokonanych czynności, bóle somatyczne i nerwobóle, zaburzenia jedzenia zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, czyli brak apetytu lub nadmierne jedzenie. Związane jest to m.in. z zaburzeniem wydzielania hormonów głodu i sytości, które sygnalizują, kiedy nasz organizm potrzebuje jedzenia, a kiedy ma już dosyć. Obniżenie odporności, zmiana rytmu oddechu, ciśnienia krwi i zawroty głowy. Reakcje emocjonalne na kryzys objawiają się między innymi zmiennością nastrojów, występuje duża chwiejność nastrojów, płaczliwość, agresja, smutek, apatia, panika, obniżenie poczucia własnej wartości. Mogą pojawiać się takie myśli jak jestem do niczego, nic mi w życiu nie wychodzi, nie potrafię zadbać o dom, rodzinę, pracę. Możemy wstawić tutaj dowolny rzeczownik. Nadpobudliwość, czasem otępienie lub poczucie ogólnego niepokoju, złość, frustracja, bezradność, poczucie straty, poczucie winy czy krzywdy, wejście na przykład w rolę ofiary, czyli nic nie mogę zrobić, wszystko mi się przydarza, nic nie jest zależne ode mnie. Występuje generalnie mniejsza kontrola emocji, są one zdecydowanie intensywniejsze. Pojawia się czasami poczucie utraty nad swoim życiem. Reakcje behawioralne, czyli nasze zachowania, które mogą świadczyć o przeżywanym kryzysie, mogą być następujące.
Wycofanie się z kontaktów społecznych i izolacja, zaniedbywanie obowiązków i siebie, uzależnienia, nadmierna czujność i pobudzenie lub na przykład podejmowanie ryzyka i kompulsje jako sposób radzenia sobie z rozładowaniem emocji, czyli kompulsywne jedzenie, zakupy, hazard lub seks. Oraz na koniec reakcje poznawcze naszego organizmu w odpowiedzi na kryzys, czyli na przykład zaburzenia koncentracji i pamięci, brak kreatywności, trudności w znajdywaniu rozwiązań, trudności w zakresie logicznego myślenia, myślenie tunelowe, o którym już wspominałam, czyli skupienie się na jednym wydarzeniu myśli, jednej myśli i brak zauważania innych aspektów w życiu. Koncentracja na przyszłości i intensywna analiza wydarzenia negatywnego, brak szukania rozwiązań, tak to już mówiłam, brak decyzyjności i zaburzona umiejętność planowania. Nierozpoznany lub i niezaopiekowany kryzys może być przyczyną poważnych zaburzeń. Jeżeli osoba nie otrzyma wsparcia i nie będzie potrafiła sama sobie pomóc albo zastosuje nieadaptacyjne strategie radzenia sobie z kryzysem, może powodować to poważne konsekwencje, takie jak uzależnienia, zaburzenia lękowe, zaburzenia nastroju, czyli depresja, dystymia lub stany psychosomatyczne. Warto jednak pamiętać, że kryzys niesie często ze sobą potencjał rozwojowy. Może być momentem zwrotnym, przełomowym, gdy wymusza konieczność dokonywania zmian, które w konsekwencji okazują się być dla nas korzystne. Przedstawię teraz kilka strategii radzenia sobie w kryzysie. Przede wszystkim należy zaakceptować fakt, że kryzys przechodzi każdy. Warto być w tym czasie dla siebie wyrozumiałym i dać sobie czas, aby zebrać energię potrzebną do działania. Rozwiązanie znajdzie się zawsze. Czasem jest trudne, czasem wymaga ogromnej odwagi, czasami jest nieoczywiste, ale na pewno jest. Tylko trzeba pozwolić dać mu się zauważyć. Jedną z pierwszych form pomocy, z których możemy skorzystać, jest wsparcie naturalne. Rozmowa z bliską osobą, która okaże nam zrozumienie, może pomóc w codziennych obowiązkach, jest kluczowa w kryzysie. Dbajmy więc o relacje i budujmy wspólnie społeczności, które wspierają się wzajemnie. Bądźmy dla siebie życzliwi i niekoniecznie musi to być ktoś z rodziny. Przyjaciel lub przyjaciółka, dobra znajoma, czasem sąsiadka może być również wsparciem naturalnym.
Kolejnym elementem radzenia sobie w kryzysie jest psychoedukacja, czyli to, co aktualnie robisz. Uczysz się, jak może objawiać się kryzys, czym może skutkować, jakie reakcje zachodzą w organizmie i jak sobie z nimi poradzić. Mając wiedzę między innymi o tym, że trzeba zadbać o siebie, szybciej przyjdzie Ci do głowy rozwiązanie problemu. Kolejną strategią, kolejną formą takiej pomocy i radzenia sobie w kryzysie może być nauka technik redukcji stresu. Co to takiego? To są na przykład techniki oddechowe, czyli powolny wdech nosem, licząc w myślach do 6 i wydech ustami bardzo powoli, tak jakbyś chciał zdmuchnąć świeczkę. Inną techniką oddechową jest tak zwany oddech po kwadracie, stosowany między innymi przez amerykańskich żołnierzy służb specjalnych. I nazywa się tak dlatego, że robimy wdech licząc do 4, następnie wstrzymujemy wydech ponownie licząc do 4, robimy wydech również licząc do 4 i kolejne wstrzymanie oddechu na 4. Wystarczy kilka minut robienia takiego oddechu i naprawdę pomaga on w sytuacjach stresowych. Zachęcam do wypróbowania. Inną techniką redukcji stresu jest medytacja, która wykonywana regularnie, codziennie bardzo wpływa na nasze myślenie, na nasze postrzeganie świata oraz na budowę naszego mózgu. Może być to medytacja taka z zamkniętymi oczami, powolnym oddechem i obserwacją swoich myśli, tak jakbyś obserwował chmurki, które przepływają po niebie. Może być medytacja prowadzona na przykład na YouTubie albo z muzyką, a może być na przykład w formie modlitwy. Bardzo popularne również są techniki mindfulness, czyli uważności. One są również bardzo pomocne podczas redukcji stresu. Polegają one na skupieniu się na danej czynności i z pełną uważnością obserwowaniu jej. Na przykład, gdy kroisz sałatkę, warzywa do sałatki, gdy obserwujesz przyrodę na spacerze, albo nawet podczas jedzenia czekoladki. Dotyk, szelest rozpakowanego papierka, zapach czekoladki, a później smak i konsystencję. Zachęcam do wypróbowania. Prowadzenie dziennika wdzięczności jest bardzo pomocne w zauważaniu wszelkich dobrych rzeczy. I niech to będzie jedna, dwie albo trzy osoby, rzeczy, wydarzenia, za które jesteś wdzięczny, a uwierz mi, mamy ich codziennie mnóstwo. Poczuj je i zapisz. I pamiętaj, że to, co dla ciebie jest codziennością, dla kogoś innego może być nieosiągalnym marzeniem.
Regina Brett z kolei napisała w książce Bóg nigdy nie mruga, część druga, że nie musisz chodzić do pracy, wstawać w nocy do płaczącego dziecka i sprzątać psiej kupy z dywanu. Możesz to robić. Możesz mieć pracę, dziecko i psa. Kolejnym sposobem radzenia sobie ze stresem jest kwestionowanie negatywnych myśli. Po pierwsze, nasze myśli to nie my. Nie wszystkie te, które przechodzą nam przez głowę, są nasze. Czasami to są utarte przekonania, które warto zmienić. Warto pochylić się nad taką myślą, zapisać ją, a potem realistycznie przeanalizować, co przemawia za nią, a co jej przeczy. Czy jest ona faktem, czy ma potwierdzenie w rzeczywistości. Następnie na tej podstawie stwórz alternatywną myśl, która będzie bardziej wspierająca i postaraj się ją zapamiętać. Tworzenie listy małych zadań również pomaga w codzienności podczas kryzysu. Nie muszą to być od razu wielkie cele, ponieważ wielkie cele też potrafią sparaliżować, takie jak zmiana pracy czy podróż dookoła świata. To takie zwykłe codzienności, które korzystnie wpływają na funkcjonowanie. To możemy również zaplanować. Takie, na które brakuje czasami sił, a czasami czasu. Pójście na spacer, wstanie rano z łóżka, pościelenie go czy poukładanie w szufladzie. Jeszcze innym sposobem jest zapisywanie małych sukcesów każdego dnia. To, co zrobiłeś, a od dawna odkładałeś, albo co zrobiłeś, chociaż bardzo się nie chciało lub stresowało. To również pomaga w spojrzeniu na siebie życzliwiej i dodaje motywacji do działania. Warto też zadbać o swój sen. Nie będę na ten temat się rozwodzić, bo każdy z nas ma inne potrzeby. Jednak regularność snu, odpowiednia ilość godzin i ograniczenie kontaktu z urządzeniami ekranowymi co najmniej godzinę przed snem zdecydowanie poprawiają jego jakość. Jeśli chodzi o innych, nie zawsze wiemy, przez co przechodzi napotkana osoba, zwłaszcza gdy dobrze to ukrywa pod maską uśmiechu. Dlatego tak ważne jest nieocenianie czyjegoś zachowania. Nigdy nie wiemy, co tak naprawdę dzieje się w sercu i w głowie. Bądźmy po prostu uważni i wyrozumiali.
Jako jedną ze strategii, a może właściwie inspiracji radzenia sobie w kryzysie, polecam czytanie książek. Książek, które są wspierające i takie na przykład jak Mój przyjaciel kryzys Olgi Kozierowskiej. Książka ta jest zbiorem krótkich historii o tym, jak z różnymi wyzwaniami zmagali się konkretni ludzie i jak sobie z nimi radzili. Inną książką jest Mój wyścig, która opowiada historię Agnieszki Kobus-Zawojskiej, multimedialistki olimpijskiej, wioślarki, o tym, jak radziła sobie z depresją. Natomiast książka Życie mimo wszystko Halszki Witkowskiej, specjalistki w dziedzinie suicydologii, wyjaśnia, co kryje się za słowem samobójstwo i odpowiada na wiele pytań dotyczących tego trudnego tematu. Ostatnio widziałam również nową książkę kolejnej znanej osoby, Katarzyny Glinki, aktorki, która wraz z psycholożką Urszulą Struzikowską-Marynicz opowiada o swoim kryzysie i wyjściu z niego. Nie czytałam jeszcze, ale jest na mojej liście i myślę, że warta jest przeczytania. Przedstawię teraz dwa slajdy, które pokazują, gdzie można znaleźć pomoc w kryzysie. Pierwszy z nich to lista stron internetowych, a drugi to lista numerów telefonów. Zachęcam do zrobienia zdjęcia lub zrzutu ekranu. Warto mieć taką wiedzę pod ręką. Czasami w trudnych sytuacjach ciężko jest znaleźć nagle wartościowe strony internetowe. Ja z całego serca mogę polecić portal www.zwjr.pl. Jest to taka platforma Życie warte jest rozmowy, gdzie i osoby będące w kryzysie, i osoby, które szukają wsparcia dla swoich bliskich, znajdą je. Tutaj znajdziesz telefony zaufania dla dorosłych, dla dzieci i młodzieży i dodatkowo w każdym większym mieście znajduje się ośrodek interwencji kryzysowej, gdzie można bezpłatnie uzyskać pomoc telefoniczną i bezpośrednią. Lista tych ośrodków z podziałem na województwa jest na stronie www.interwencjakryzysowa.pl w zakładce Ośrodki interwencji kryzysowej. Również zachęcam, można zrobić zdjęcie lub zrzut ekranu. Myślę, że warto mieć gdzieś w pobliżu takie informacje.
Kończąc już nasze spotkanie, przygotowałam niespodziankę, prezent dla osób, które chciałyby poszerzyć swoją wiedzę na temat kryzysu. Jest to mój e-book pod tytułem Odczaruj kryzys, jak go rozpoznać i przekuć w coś dobrego. I pod tym nagraniem znajdziesz link do pobrania tego e-booka. Jeśli się nie uda, to napisz proszę do mnie na adres karolinasienkowska.tm@gmail.com, a ja wyślę go Tobie na maila. Jeżeli zaciekawiła Cię ta wiedza i chciałbyś więcej, zapraszam do obserwowania moich mediów społecznościowych. A jeżeli chciałbyś ze mną współpracować, na stronę internetową www lub do bezpośredniego kontaktu, który znajdziesz na tym slajdzie, który się wyświetla. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za zainwestowanie swojego czasu. Mam nadzieję, że wiedza, którą tu pokazałam, była dla Ciebie wartościowa. I życzę Tobie jak najlepszych wglądów w siebie i tylko rozwojowych kryzysów. Do zobaczenia.